No po co non stop na ten numer wydzwaniacie? Ja nie, nie rozumiem was. Wy to specjalnie robicie. Kurczacie, znęcacie się. A ja właśnie widziałem, o Jacek był, jaki on film nagrał, jaki głupoty on gada. Dobrze, niech teraz inni ludzie go niech pilnują. Ja po prostu tam nie będę się nawet zbliżał. Kuchnię dałem i co z tego, że dałem? Na panele i na nowy zlew, a tamten zlew to niedawno, w tamtym roku kupowałem, to czterysta czterdzieści sześć złotych chyba kosztował, pamiętam. No to poszedł won. Niech sobie on żyje tam z tymi, z myszkami, z karulochami, z muchami. O dobrze ja mówiłem, jak zobaczyłem te, na te, że zmienił. No normalnie tam tyle to much, to można z tych much to ogółem chyba zupę gotować buraczkową. <laughs> Tutaj można sobie normalnie odpocząć, a nie jak on wygląda. Zobaczymy, zima przyjdzie. Ja ogółem mam wynajęty w bloku. Jestem bardzo zadowolony. Podziękować można dla Krzyśka. No kurde, dwadzieścia pięć lat go zna, znam. Przekonacie się, kto będzie miał lepiej. Czy on, czy ja. No stop, tym samym chodzi. Kąpię się? Co mam brudny? Tam śmierdzący? Niektórzy taksówkarze nie chcą go po prostu wpuszczać do samochodu, bo on śmierdzi. Śmierdził.